Siemanko widzowie, w dzisiejszym filmie zaprezentuję wam plugin na zrzuty, który pojawił się już kilka tygodni temu, ale cały czas wlatywały poprawki i teraz już jest ostateczna, działająca dobrze wersja. I no nie będziemy tutaj gadać, weryfikacja na Discordzie, screeny oczywiście nie ma. Możecie tam sobie od razu wejść i pobierać. Jest tam też dużo innych ciekawych pluginów, więc polecam zajrzeć. No i my od razu lecimy, tutaj komenda pzrzut. No i dalej co mamy? Tutaj mamy help. No help to po prostu pomoc, najprostsza pomoc. Yy, zrzut to zrzut, reload to reload. No i teraz jeżeli chcemy odpalić zrzut, to wpisujemy po prostu p zrzut zrzut, dalej już nic i klikamy Enter. Jak widzicie, pojawił się zrzut, otworzy się za piętnaście minut. Akurat przypadek, bo na tych samych koordynatach się zrespiło, ale zaraz wam pokażę, jak ustawić te kordy, które mają się pojawiać. I mamy tutaj e, skrzynkę, nie możemy jej zniszczyć, nie możemy jej otworzyć. Jak weźmiemy sobie jakiś blok, nie wiem, da, diamond block i spróbujemy się tutaj gdzieś podbudować, to jak widzicie tutaj można i uwaga, tutaj już nie można, taki jest obręb dziesięciu kratek w każdą stronę. Yy, myślę, że to jest ok, że taki, że taki sposób. Trochę inaczej niż na anarchii, ale no jak widzicie działa podobnie. No oczywiście ja nie będę czekał piętnaście minut, aż to się odpali i od razu przejdziemy do konfigu i już ustawimy, jakby to miało yy, działać, żeby było na przykład po dziesięciu sekundach, dwudziestu, trzydziestu. No więc yy, widzimy się w konfigu. Jesteśmy w konfigu. Pierwsza rzecz to countdown, czyli ile czasu ma to trwać. Ja sobie ustawię na dwadzieścia sekund. Materiał chest, z góry mówię, że raczej nie będziecie tego zmieniać i też warto tego nie zmieniać, bo może wyrzucić plugin, jeżeli tutaj zmienicie. Times to godziny, o których ma się pojawiać zrzut. I ja mam ustawione dwie, żeby wam po prostu pokazać, że można ustawiać ich więcej. Na anarchii jest tylko wiadomo, że osiemnasta czy tam siedemnasta czterdzieści pięć się pojawia komunikat. Ale no tutaj ustawiacie po prostu godzinę, o której ma się e, zacząć odliczanie. Blokowanie bloku, blokowanie e, stawiania bloków. Jeżeli nie chcecie blokować stawiania bloków, to tutaj wpisujecie false. A tutaj możecie ustawić dodatkowo, jaki ma być dystans. Tutaj jest dziesięć bloków, tak normalnie ustawione. Allowed coords, czyli po prostu w jakich koordynatach może to być. I minimalny to po prostu sto, czyli sto kratek od spawna zrzut się nie pojawi i nie pojawi się dalej niż dwieście pięćdziesiąta kratka. Mam nadzieję, że to rozumiecie. Jeżeli nie, no to po prostu tam, gdzie w koordynatach wam pisze dwieście pięćdziesiąt, wyżej niż dwieście pięćdziesiąt czy minus dwieście pięćdziesiąt, to tam zrzut się nie pojawi. Jeżeli wam pisze więcej niż sto, a mniej niż dwieście pięćdziesiąt, albo minus sto, minus dwieście pięćdziesiąt, to tam zrzut się może pojawić. Reward, tutaj możemy edytować po prostu um, nagrody, jakie mają być. Zaraz wam pokażę, jak to zrobić w G U I.
No i wiadomości. Ja tu nic zmieniać nie będę. Jak na moje oko tutaj to wygląda super, więc zapisuję plik. Ok, jesteśmy w Minecrafcie, już sobie przygotowałem komendę e, pzrzut reload. E, możemy sobie jeszcze zobaczyć, jak wygląda mm, tutaj dropik. Mamy tutaj wszystkie rzeczy, które dodaliśmy. Jeszcze się teraz zapisały. I dobra, teraz y, wpisujemy sobie komendę pzrzut i znowu zrzut. I szybko się teraz teleportuję na te kordy. Ok. I to jest tutaj niedaleko spawna. Skrzynka, jak widzicie, nie mogę jej niszczyć, nie mogę e, otworzyć, stawiać bloków. Ok, jak widzicie, jest skrzynka, mnie coś tam wywaliło, ale dobra, żeby wam jeszcze potwierdzić, że to na pewno, że to na pewno był zrzut, no to zrespię jeszcze jeden i teraz się przeteleportuję na niego. Ok, jest pod nami, dziesięć, dziewięć, nie mogę niszczyć tutaj. Jak widzicie, ja nie pierwszy raz tu próbowałem coś robić, bo tutaj dużo pluginów było. I uwaga, jak widzicie, są tutaj dwa jakieś dropy. Na wszystko jest pięćdziesiąt procent szans chyba, gdy się ustawia coś. A oczywiście można to zmienić w konfigu. No i każdy, ktoś może sobie tak zgarnąć yy, i ma już wszystko. Oczywiście teraz już tutaj da się normalnie stawiać bloki, gdy yy, zrzutu nie ma. Tutaj wszędzie, tutaj chyba był gdzieś tak zrzut. Tutaj wszędzie da się stawiać, więc na spokojnie. No i to by było na tyle. Podziękujcie mi, bo to jest piąty raz, gdy nagrywam tą prezentację, bo co chwilę były jakieś poprawki. I mam nadzieję, że plugin wam się spodoba. E, Nie widziałem jeszcze takiego pluginu nigdzie, więc e, do zobaczenia w następnej prezentacji, pewnie już pluginu na antylogout.